Cześć, tu Ela w kuchni. Przygotowałam dzisiaj dla Ciebie młodą kapustę zasmażaną. Młodą kapustę, okrągłą bądź podłużną, pokrój w drobne kawałeczki. Należy pamiętać, aby usunąć brudne liście z zewnątrz kapusty. Kapusty nie należy kroić zbyt drobno, aby się nie rozgotowała podczas duszenia. Na dno garnka wlewamy niewielką ilość oleju. Przekładamy pokrojoną kapustę. Solimy, mieszamy, aby kapusta przesiąkła solą. Podlewamy wodą bądź bulionem i dusimy około 20-25 minut. W międzyczasie, gdy kapusta się dusi, pokrojony boczek wędzony podsmażam na suchej patelni. Na drugiej patelni na maśle podsmażam cebulkę. Cebulkę kroimy niezbyt drobną kostkę. Gdy cebula się będzie dusić, ja będę przygotowywać pieczarki. Wcześniej obrane i umyte pieczarki pokroić w mniejsze kawałeczki. Należy pamiętać, aby pieczarki często nie mieszać podczas smażenia, gdyż puszczają sok. Najlepiej w ogóle ich nie mieszać, jeżeli już musimy, to poruszać patelnią. Gdy kapusta już osiądzie w garnku, doprawiamy przyprawami, czyli pieprzem, kminkiem mielonym, wędzoną słodką papryką. Jeżeli jest zbyt mało soli, możemy też dodać sól jeszcze. Czosnek dodajemy. Wszystko mieszamy. Na koniec dodaję pieczarki podsmażone wraz z cebulką.
oraz boczek. Zostawiamy jeszcze na małym ogniu na około 5 minut, aby smaki się przeszły. Życzę smacznego!